Oglądacie Państwo Monitor Polvision. E, witamy po przerwie, a w studiu zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią Kaja Czytelniczka, odpoczywająca, i Zbyszek Kruczalak, Dom Książki D N Z. Witamy serdecznie po świątecznej przerwie. Mnóstwo nowości czytelniczych na nowy rok.
Witam serdecznie. Rzeczywiście dzisiaj nie tylko ciepło i przyjemnie, ale też walentynkowo. Kaja miała zaprezentować, jak jest pięknie przygotowana do walentynek, ale jakoś jest już tak zmęczona upałem i wycieńczona, że o teraz pięknie widać, jak jest bardzo walentynkowo przygotowana. Bo też walentynkowo dzisiaj przygotowałem dla Państwa trochę z tego, co się na rynku księgarskim pojawiło z końcem zeszłego roku i co teraz mamy nowego na półkach. Zacznę od przeboju roku dwa tysiące jedenastego. Dieta według doktora Dukana, Francuza, który pobił rynki, jeśli chodzi o zdrowe żywienie, odżywianie, a przede wszystkim chudnięcie. Wprawdzie dieta ponoć niezwykle kontrowersyjna, ale też niesłychanie skuteczna. Dieta doktora Dukana, Dukana nie potrafię schudnąć w czterech różnych publikacjach, przy czym dwie z nich specjalnie przygotowane dla Polaków, to znaczy dieta oryginalna, przepracowana, przygotowana na, dla takich upodobań polskich, które są no, specyficzne dla naszej kuchni, bo można przecież u Dukana jeść dość sporo. Polega dieta przecież na wysokobiałkowych pokarmach i Dukan dostosował niektóre z nich właśnie dla polskich, czy też do polskich podniebień. Później jemy po tych wysokobiałkowych mięsach, czy to zwierzęcych, czy innych, jemy warzywa, a na końcu to wszystko mieszamy, utrwalamy i oczywiście niewiarygodnie chudniemy. Dukan pobił wszystkie inne diety i wysforował się na dietę numer jeden, jeśli chodzi o rynek polski. Myślę, że w ogóle jeśli chodzi o rynek europejski. Ale diety zmieniają się nieustannie. Póki co mamy dietę doktora Dukana Nie potrafię schudnąć i to w wersji, jak mówię, szczególnie dostosowanej, czy specjalnie dostosowanych do, dla podniebień Polaków. Poza tym rzecz sensacyjna, Czas honoru. Państwo ten serial doskonale, doskonale znacie. W tej chwili wyszła wersja książkowa przygód czterech różnych postaci, znaczy postaci jest znacznie więcej, ale czterech głównych bohaterów, którzy swoje życie koncentrują wokół tego wszystkiego, co dzieje się w czasie drugiej wojny światowej. Ale mamy również tam nie tylko wydarzenia związane z wojną w Polsce, bo mamy i Francję, mamy i Syberię w związku z tym, czy też Kazachstan. Mamy, te, mamy w związku z tym mnóstwo różnych wydarzeń, których w oryginalnej, w, w wersji filmowej nie ma, a w wersji książkowej te dodatkowe wydarzenia są i o te właśnie wyjątkowe, dodatkowe i inne niż w wersji telewizyjnej wydarzenia książka została rozbudowana. Świetnie skonstruowana, znakomicie się, znakomicie się czyta, jednocześnie no, pokazująca pewną specyfikę i zupełnie Niesamowite sytuacje charakterystyczne i specyficzne dla tego, co działo się w Polsce w okresie od trzydziestego dziewiątego do czterdziestego piątego roku, bo przecież główni bohatery, bohaterowie szkoleni w Anglii i rzuceni nad Polską jako cichociemni dokonują rzeczy zupełnie niewiarygodnych właśnie na terytorium Polski w okresie od trzydziestego dziewiątego, jak mówię, do czterdziestego piątego, czyli w tym czasie, kiedy Polska była okupowana przez Niemcy hitlerowskie. Poza tym y, oczywiście y, dwie biografie i dwa przeboje, Danuta Wałęsowa, Marzenia i tajemnice i Violetta Villas, Nic przecież nie mam do ukrycia. Dwa teksty, dwie duże y, książki, które pokazują dwie zupełnie zresztą odmienne, inne historie. Jedna to Danuta Wałęsowa i Marzenia i tajemnice. Książka o tym, w jaki sposób kobieta, która jak sama o sobie pisze, wyszła z zupełnie zabitej do dechami i nieznanej nikomu dziury nagle na salony świata, bo przecież opisuje zupełnie niesamowitą, niezwykłą i fascynującą historię, kiedy to Lech Wałęsa dostał Nagrodę Nobla i ona ją pojechała odbierać, czy też niezwykłe historie dotyczące wizyt w Watykanie i, i audiencji papieskich. Książka napisana niezwykle ciepło, niezwykle uroczo, niezwykle miło i przyjemnie, czyta się ją doskonale. Polecam Państwu, bo to jeden z tych, z tych tekstów, które pokazują współczesną historię Polski z perspektywy innej niż zwykliśmy to czytać. Nie jest to ani historia tak opowiedziana jak na przykład w czasie honoru, który, o którym przed, przed chwilą Państwu mówiłem, czy w innych opracowaniach dotyczących naszej bliższej i dalszej historii. Jest to bardzo personalna, bardzo osobista, bardzo często intymna historia tego wszystkiego, co ostatnio w naszej rzeczywistości polskiej i europejskiej się działo z punktu widzenia i kobiety, i matki, i prezydentowej, i, i, no, i postaci, która, i osoby, która żyła w tych samych czasach, doświadczała tego wszystkiego, co my, oczywiście no poza tym, czego myśmy nie mogli doświadczyć, bo ani nie byliśmy w Watykanie na audiencjach papieskich, ani nie odbieraliśmy nagrodę, Nagrody Nobla, którą zdobył Lech Wałęsa. Poza tym Violetta Villas, nic przecież się nie da, nic nie mam przecież do ukrycia, kontrowersyjna, niezwykle, niezwykła, fascynująca, zadziwiająca postać te świata polskiej piosenki, świata polskiej popkultury. Bardzo no, tragiczna w jakimś wymiarze, bo przecież ogromna kariera, świetnie się zapowiadająca i to ogromne niespełnienie, które dotknęło Violettę Villas, kobietę o niewiarygodnym wręcz głosie, talencie, a jednak przecież no, z powodu tego, że w tym, a nie innym czasie i okresie w Polsce żyła, pracowała i chciała robić karierę, Tak się potoczyły jej losy, a nie inaczej. Książka znakomicie opowiedziana, świetnie się czyta. Polecam Państwu, jedna z ciekawszych pozycji, która dotyczy no, zupełnie fascynującej osoby, jaką była przecież Violetta Villas, bez względu na to, jak jednocześnie była to postać kontrowersyjna. I na koniec jeszcze książka, o której Państwu wielokrotnie mówiłem, książka Małgorzaty Gutowskiej-Adamczyk, Cukiernia pod Amorem w trzech częściach. Saga, która toczy się przez dość duży okres czasu, a wszystko zaczyna się od wykopalisk na rynku w Gutowie, a później mamy trzytomową serię, która opowiada historię rodzinną, właśnie wyko- rodzinną, wykorzystującą różne wydarzenia, różne sytuacje związane oczywiście i z najbliższą, i, i tą dalszą historią Polski oraz z tymi wszystkimi wydarzeniami, które dotyczą konkretnie rodzin opisywanych w tej trylogii. Zresztą Gutowska pobiła na łeb i na tak zwaną szyję wszystkie popularne pisar-, pisarki, łącznie z Kalicińską i łącznie z Grocholą, wysforowała się na numer jeden, jeśli chodzi o ten typ literatury. Zresztą nie trzeba jej szczególnie polecać, ponieważ jest bardzo znana i popularna. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już niebawem, bo w piątek będziemy mówić o pozycjach już bardzo walentynkowych, także do zobaczenia i do usłyszenia.
Moim i Państwa gościem był Zbyszek Kruczalak, Domy Książki D and Z. Zapraszamy serdecznie. No i w piątek kolejna dawka czytelniczych emocji przygotowana przez D and Z dla Państwa na weekend i nie tylko. W Monitorze Polvision wracamy po krótkiej przerwie.